Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Dzisiaj chciałem Wam pokazać diodę R G, R G B, która potrafi świecić w siedmiu kolorach. Jest to produkt firmy Eaton. Jest to system flat, czyli bardzo płytki. Dioda posiada symbol M dwadzieścia dwa F L E D, myślnik R G B. Cztery zaciski, tutaj zobaczcie, zacisk X jeden, jest to y, potencjał plus, kolor czerwony, zacisk X dwa, potencjał plus, kolor zielony, zacisk X trzy, potencjał plus, kolor niebieski oraz zacisk X cztery, jest to masa. Ja ją tutaj zmontuję na szynie i pokażę Wam, jak świeci. siedem kolorów: zielony, biały, czerwony, żółty, niebieski, fioletowy i turkusowy bodajże. Także możemy sobie sygnalizować różne stany pracy, awarii, yy, konieczność wykonania resetu, na przykład kolor niebieski. Fajnie, wszystko w jednym module, oszczędzamy miejsce w rozdzielnicy. Zobaczcie, jaki on jest malutki, ten element. W porównaniu tutaj, zobaczcie, tutaj mamy zwykłe wykonanie. Mamy tutaj lampkę w kolorze białym. Także będzie nam tutaj wszystkie kolory ładnie wyświetlać. Zmontowaliśmy już nasz układ tutaj do testowania diody R G B od firmy Eaton. Zobaczcie, mamy zasilacz dwadzieścia cztery wolty D C podłączony. Tutaj plusy na przełącznik, na przycisk jeden, drugi oraz masa na, yy, na diodę L E D. Z każdego przyci-, z każdego tutaj, yy, przełącznika i z dwóch tutaj przycisków wychodzą nam plusy też na diodę L E D do sterowania tą diodą. Kolor niebieski. Wciskam kolor zielony. Mamy turkusowy. Mamy kolor biały, zobaczcie. Kolor zielony. Kolor czerwony. Kolor żółty. Kolor biały. Fioletowy. Turkusowy. Wyłączone. Zobaczcie, jakie to fajne, ile zastosowań może mieć taka jedna mała dioda R G B, siedmiokolorowa. Można mieszać dowolnie tymi kolorami. Pomysłów jest wiele. Na pewno sprawdzi się w automatyce przemysłowej. Yy, można sobie za pomocą takiej diody sygnalizować różne stany na drzwiach, yy, na elewacji rozdzielnicy lub tak jak ja tutaj mam na szynie T H trzydzieści pięć, tak na takich adapterach specjalnych, też produkcji firmy Eaton. Można sobie takie elementy montować jak przyciski, przełączniki, diody. I teraz tak, do czego ją można zastosować? Na przykład mamy taką przepompownię ścieków dwupompową i montujemy sobie tylko dwie takie diody, jedna do jednej pompy, druga do drugiej pompy. Jeżeli pompa pracuje prawidłowo, świeci nam kolor zielony. Jeżeli pompa jest w awarii, na przykład świeci nam kolor czerwony. Możemy też zrobić sobie tak, że jeżeli jest kolor czerwony, przyczyną było zadziałanie wyłącznika silnikowego, załączamy wyłącznik silnikowy.
I zobaczcie, dioda nam czerwona gaśnie, ale na przykład zapala nam się dioda niebieska, która informuje nas o tym, że musimy wcisnąć przycisk reset na przykład na trzy sekundy, żeby pompa się zresetowała i wystartowało nam tutaj sterowanie. Mało tego, możemy tutaj zamontować zamiast tego tutaj tej <laughs> główki lampki, główki lampki możemy zamontować przycisk. I teraz przy pomocy jednego przycisku, który będzie też zamontowana, w którym będzie zamontowana ta tutaj dioda R G B, możemy na przykład wciskamy przycisk na trzy sekundy, dioda gaśnie, pompa startuje, zapala się kolor zielony. No powiem Wam, zastosowań jest wiele, super rozwiązanie. Możemy sygnalizować sobie różne stany, na przykład poziomów, zmieniać sobie kolorystykę. Działa to bezbłędnie na dwadzieścia cztery wolty D C. Super sprawa. Oszczędność na pewno miejsca w rozdzielnicy. Możemy, może być sterowana ze sterowników P L C, z wyjść, bo mamy tutaj y, trzy wejścia dla koloru niebieskiego, zielonego i czerwonego. Możemy je, jak mówiłem wcześniej, dowolnie mieszać i uzyskiwać w ten sposób różne kolory. Zobaczcie. Możemy, możemy też tak wysterować, że będzie na przykład, zobaczcie, jak wysteruję dwa wejścia impulsowo, z częstotliwością tam na przykład pół sekundy, może dioda też migać w różnych kolorach, świecić światłem ciągłym. Jeżeli film się spodobał, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz, daj lajka, napisz propozycję, co chciałbyś jeszcze zobaczyć. Może uda mi się coś dla Was zdobyć i pokazać na filmie jakieś ciekawostki, jakieś nowości od producentów. A tymczasem trzymajcie się, cześć!